Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym wrażeniem kremu BB, Prestige Creme jakiś tam BB i jest to koreański produkt, 10 ml, to jest próbka, ona była bodajże w ostatnim kwietniowym Glossy Boxie, o ile dobrze pamiętam, i z tego co pamiętam z opisu w Glossy Boxie jest to produkt na bazie śluzu z ślimaka. Trochę obrzydliwe i powiem szczerze, że trochę się denerwuję przed nałożeniem tego produktu, ale zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Także nałóżmy, zobaczmy, cóż to z tego będzie. Będę go nakładać najpierw palcem. Pachnie bardzo ładnie, kolor jest taki. Trochę to jest obrzydliwe, mając świadomość, że tu jest śluz ślimaka. Na razie tyle. Weźmiemy teraz pędzel i to rozetrzemy. Dodam jeszcze tego kremu BB na ten policzek, bo no nie poradził sobie tutaj z kryciem ani kolorytem. Także jeszcze na policzki dodam. To, co muszę już Wam powiedzieć teraz, to, że ma przepiękny zapach, bardzo lekkie krycie i takie fajne, dość jasne wykończenie. To znaczy, że ten kolor jest tak neutralny, że dobrze wygląda, myślę, że na każdej cerze. Tak wygląda nałożony ten krem BB. Pokażę Wam, jak on wygląda na skórze z bliska. Jest bardzo, bardzo świetlisty. Czuć, że ma taką konsystencję Czuć, że ma taką konsystencję bardzo nawilżającą. Jest lepki, także ja będę musiała go tutaj na pewno zmatowić. Bardzo fajnie czuję takie działanie, jakby mnie chłodziło, co jest fajne. Krycie jest kiepskie, ale pamiętajmy, że to jest krem BB, czyli to nie jest podkład, tylko to jest taki produkt, który ma wyrównać koloryt naszej skóry, no i dbać o nią. Także to jest fajna alternatywa dla tych, którzy nie lubią takiego podkładu, stricte podkładu. Dobra, ja jeszcze nałożę odrobinę korektora HD pod oczy. Mam dzisiaj fioletowe cienie i niestety ta okolica musi być dobrze wyrównana, bo inaczej oko by wyglądało, jakbym miała bardzo takie zmęczone. Teraz przypudruję całą twarz Kryolanem Anti-Shine, ponieważ ten krem BB jest naprawdę świecący się i nie mogę tego tak zostawić. Dobra, przypudrowałam już porządnie całą twarz. Cała twarz jest taka półmatowa. Niby mam matową, ale przez ten puder przebija się ten taki blask tego kremu BB, co jest całkiem, całkiem spoko. Wygląda tak świeżo i fajnie. Jest teraz godzina 15, więc zobaczymy, jak do wieczora będzie się utrzymywał ten krem BB. Jeszcze dodam policzki, róż i to by było tyle. Także bardzo jestem ciekawa, jak on będzie się utrzymywał, bo uczucie jest takie super, powiedziałabym. Kompletnie nie czuć tego produktu. Róż, który nałożę, jest to Lily Lolo, taki mineralny róż w kolorze takim łososiowo-brzoskwiniowym, ale on jest taki bardzo lekko błyszczący, taki rozświetlający, także o, taki kolorek.
No, w ogóle ostatnio <laughs> bardzo lubię makijaż bardzo lekki, taki tylko róż, bez bronzera, bez jakichś takich zbędnych dodatków. I w ogóle jakbyście zobaczyli moje makijaże codzienne, myślę nawet, żeby wam takie nagrać, to są to tak lekkie i codzienne, takie świeże makijaże. Jakoś tak ostatnio przeszła mi taka fala na mega ostre, intensywne kolory. Co prawda dzisiaj mam taki dość intensywny makijaż, ale ostatnimi czasy jakoś nie mam takiej weny do dużej ilości kolorów. No, także tak się prezentuje cały makijaż z tym podkładem BB. I widzimy się za kilka godzin, żeby podsumować produkt. Dam Wam znać, jak on się utrzymywał. Także zostańcie ze mną. No, widzimy się za chwilę, dla Was za chwilę. Jestem już z Wami z powrotem. Jest godzina 20:09, czyli minęło 5 godzin. Nie jest to dużo, ale chciałam przyjść do Was z taką aktualizacją, ponieważ dłużej już nie będę trzymać tego produktu, czyli kremu BB na twarzy. Z tego względu, że już jest wieczór i chciałabym wcześniej po prostu się zmyć i wiecie, szykować spać. Ale wiem już kilka rzeczy o tym produkcie, które chcę Wam przekazać. Po pierwsze chciałam przy Was powiedzieć, że krem BB jest rewelacyjnie lekki. Mam cały czas uczucie nawilżonej skóry. Długo, bo myślę, że około półtorej godziny czułam dość intensywny zapach, taki jakby lekko perfumowany, co nie było do końca takie super pozytywne, ale było to przyjemne. Kolor bardzo dobrze dostosowuje się do twarzy, jednak trzeba go bardzo, bardzo intensywnie przypudrować. Ja dałam dosłownie taką chmurkę tego pudru i zdecydowanie nałożyłam go za mało. Jak widać na załączonym obrazku, cała się świecę. Jednak powiem Wam szczerze, że świecę się, ale Wy widzicie to dużo intensywniej niż ja w lusterku. Na żywo to nie jest taki świecenie się w sensie tłuszczu, tylko to jest taki fajny, zdrowy blask. Zresztą jak dotykam twarzy, to nie mam uczucia, że na palcach zostaje mi tłuszcz, tylko to jest takie fajne nawilżenie. Także myślę, że produkt będzie bardzo, bardzo fajny tak na co dzień. Jednak trzeba będzie go albo przypudrowywać tak ze 2 razy dziennie, żeby trzymał tą formę. Myślę, że ta opcja jest lepsza niż nałożenie rano grubszej warstwy pudru. Także ja na pewno będę do niego wracać. Na pewno zużyję tą tubkę. Czy wezmę kolejną sobie kupię, to raczej nie wiem. Raczej nie wiem, no nie wiem. Ale na pewno poszukam jakiejś koreańskie kremy. Na pewno poszukam jakiejś koreańskiej kremy BB dla tłustej skóry, bo jestem zauroczona konsystencją i tym, jak fajnie nakładało się ten produkt, jak w ogóle współpracował z twarzą i nie czuję na sobie podkładu. Naprawdę czuję, jakbym nałożyła tylko sobie kremik. Teraz przy Was jeszcze przypudruję sobie twarz, użyję do tego z Rimmela Stay Matte w kolorze transparentnym. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny puder i ostatnio jak byłam na nagraniu do pewnego programu, o którym niedługo Wam będę mówić, to pani od kamery, która w trasie była z nami i wszystko kręciła, właśnie miała ten puder i przy mojej naprawdę świecącej się skórze ten puder był świetny do przypudrowania, także polecam go serdecznie. Twarz jest z powrotem przymatowiona, jest już fajny, taki zdrowy mat, przynajmniej w lusterku to widzę naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie. Widzę w poglądzie, co prawda, że nadal widzicie, przynajmniej tak mi się wydaje, tutaj w okolicach nosa lekkie błyszczenie. Powiem Wam szczerze, że ja wolę Żeby był taki efekt niż przepudrowany taki cake na twarzy, bo to nie wygląda fajnie, a tak chociaż wygląda to dość zdrowo, tak myślę, że w porządku. Po 5 godzinach muszę stwierdzić, że no, to nie jest krem długotrwały i taki, który rano nałożymy, a wieczorem będzie w idealnym stanie. Aczkolwiek bardzo przyjemny, bardzo fajnie się go nosiło, nie czułam dyskomfortu, nie czułam, że ten tłuszcz jakoś tak się wylewa z tej buzi. Jedynie po prostu widziałam to w lusterku przy mocnym świetle i wiem, że wy to widzieliście teraz na końcu, teraz na początku, więc to jest zauważalne. Ale na co dzień myślę, że to jest bardzo, bardzo fajny efekt. Po prostu trzeba mieć ze sobą jakiś tam puder i jak zauważymy, że już w jakichś tam partiach się mocniej świecimy, no to trzeba by było się lekko przypudrować. Tak to nie mam jakichś głębszych, większych zastrzeżeń do tego kremu BB. Jedyne, co może mi przeszkadzać, to lekki, taki jakby perfumowany zapach. Nie wiem, czy to jest dlatego, żeby zabić jakiś zapach tego śluzu z ślimaka, czy to takie działanie jest celowe, żeby to tak intensywnie pachniało. Ale więcej zastrzeżeń chyba nie mam. No, ja po tym produkcie nie spodziewałam się czegoś bardzo takiego long lasting czy coś takiego, bo to jest krem BB, więc myślę, że jak na krem BB bardzo ładnie sobie poradził, bardzo ładnie wyrównał koloryt, skóra się czuła fajnie, w sumie ja się czułam fajnie z tym produktem. Także myślę, że było ok. Bardzo ładnie ten produkt wygląda na zdjęciach. Pokażę Wam zdjęcie, jak zrobiłam go na początku, jak go nałożyłam. To wygląda naprawdę to bardzo fajnie i nie spodziewałam się, że tak ładnie. Także myślę, że spoko produkt. Jak zużyję całą próbeczkę, to będę myśleć dalej, czy sobie zamawiać jakiś kolejny koreański produkt. Tu mam 10 ml i myślę, że na trochę mi starczy, bo jak widzieliście, był wydajny. Także myślę, że fajnie. Dobra, i to było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tym produkcie. Aha, zaraz zapytacie o cenę. Niestety karteczkę wyrzuciłam, Z poprzedniego miesiąca z Glossy Box, bo ja dostałam ten produkt w Glossy Boxie, ale postaram się tutaj wyświetlić Wam cenę, jak znajdę oczywiście, i no, także tyle mogę powiedzieć, a resztę to już chyba zostało powiedziane. No, to trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pamiętajcie o kciukach do góry, jeżeli Wam się filmik spodobał. No i czekam na Wasze komentarze. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam. Tutaj na dole jest przycisk subskrybuj. Miło mi będzie, jeżeli dołączysz do grona moich stałych widzów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!